Analiza indeksów, witam trzydziestego września. Tradycyjnie WIG dwadzieścia, skala dzienna. Jak widzimy, indeks zbliżył się do eksponowanej przeze mnie zapory popytowej tysiąc sześćset czterdzieści jeden czterdzieści sześć. W rejonie tej strefy pojawił się popyt, stosunkowo silna reakcja, no ale to, co jest charakterystyczne, to, co jest rzeczywiście symptomatyczne i warto o tym mm, przypomnieć, podkreślić, to kłopoty z wybiciem tak zwanego węzła Dinapolego, czyli strefy utworzonej na bazie zniesienia trzydzieści osiem i dwa i sześćdziesiąt jeden i osiem. Jak się za chwilę okaże, bardzo podobna sytuacja, z bardzo podobną sytuacją mamy do czynienia również na indeksie S and P pięćset. A więc węzeł tysiąc siedemset trzydzieści osiem czterdzieści cztery jako najbliższa, licząca się, no i historycznie można to tak nazwać, potwierdzona już strefa oporu FIBO. Uważam, że dopiero w przypadku wybicia tej strefy, no, popyt stworzyłby sobie takie dodatkowe przedpole dla dalszych działań zmierzających no, oczywiście do negacji całej tej relatywnie silnej jednak fali spadkowej. Więc to jest taki warunek konieczny tutaj do spełnienia, czyli wybicie trzydzieści osiem czterdzieści cztery, by według mnie można mówić o poprawie wizerunku technicznego. Na razie mamy tylko ruch odreagowujący z rejonu tysiąc sześćset czterdzieści jeden czterdzieści sześć, nie poparty przełamaniem ważnego oporu tysiąc siedemset trzydzieści osiem czterdzieści cztery. No oczywiście, tak jak powiedziałem przed momentem, strefa czterdzieści jeden czterdzieści sześć jest liczącą się zaporą popytową, przede wszystkim dlatego, że tutaj wypada między innymi trzydzieści osiem i dwa całego ruchu wzrostowego. Inne projekcje, również te wyliczone na bazie tych ostatnich podfal, świadczą o tym, że w przypadku przełamania tak charakterystycznego wsparcia moglibyśmy mówić już o takim ewidentnym pogorszeniu się wizerunku technicznego wykresu w ujęciu średnioterminowym. A więc popyt ma tutaj o co walczyć. Ta reakcja w rejonie analizowanego węzła, reakcja ze strony kupujących jest pozytywna, no ale na razie bez potwierdzenia w postaci wybicia znanej nam już strefy trzydzieści osiem czterdzieści cztery. Zobaczmy kontrakty. Tutaj no, w ostatnich komentarzach eksponowałem przede wszystkim wybicie tak zwanej pierwszej zapory podażowej FIBO, utworzonej przy pomocy techniki grupowania zniesień, no i składającej się, widać to do, dokładnie na wykresie, ze zniesienia czternaście i sześć, osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć. Często tak się zdarza, że wybicie takiej pierwszej strefy tych grupujących się zniesień wyzwala dodatkową energię z rynku i jest takim uwiarygodnieniem dla tego procesu kreowania ruchu odreagowującego. No, w naszym przypadku rzeczywiście przybrało to taki wręcz spektakularny wymiar, bo nie zawsze tak się dzieje oczywiście, bo też piszę o tym, o tym często w komentarzach. Pierwsze zapory FIBO to takie specyficzne strefy, gdzie często tylko dochodzi do krótkotrwałych naruszeń i to też jest sygnał, konkretny sygnał techniczny dla nas wtedy. No, tutaj była sytuacja trochę inna, bo rzeczywiście popyt zaakcentował swoją obecność w taki bardzo wyrazisty sposób. Doszło także do przełamania tysiąc siedemset dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć, no ale ruch wzrostowy wytracił swój impet w okolicy kolejnego zgrupowania tysiąc siedemset czterdzieści sześć tysiąc siedemset pięćdziesiąt. No i ten przedział jest teraz dla nas takim punktem odniesienia, jeśli chodzi o, o liczące się najbliższe zapory podażowe. Tu wprowadziłem także wątek dzisiaj dokładnie w komentarzach porannych dotyczący tej linii szyi, potencjalnego oczywiście na razie tylko klasycznego układu odwróconej głowy z ramionami. Ta strefa, przepraszam, ta linia w jakimś stopniu tą linię można łączyć z węzłem czterdzieści sześć pięćdziesiąt. Zmierzam do tego, że wybicie takiej linii i sforsowanie oporu dopiero dla mnie byłoby uwiarygodnieniem całego tego ruchu i tak naprawdę zapowiedzią jego kontynuacji. Wtedy wykres moglibyśmy automatycznie też analizować pod kątem formacji harmonicznej A, B, C, D. Tymczasem no, mamy sygnały słabości. Pierwszym, o, który, o którym wspominałem wczoraj, no to naruszenie strefy tysiąc siedemset dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Traktuję co prawda to jako taki wstępny sygnał słabości, no ale to, to, to dzisiejsze, ten dzisiejszy akcent podażo-, podażowy już troszeczkę psuje nam jednak ten wizerunek techniczny. No, w tej chwili w komentarzach sugeruję, by zwracać uwagę na węzeł znany nam już zresztą dobrze tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Takie strefy często zamieniają się swoimi rolami. Wcześniej był to opór, teraz może być wsparcie. Tym bardziej, że dokładnie tu wypada zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem całej tej silnej podfali wzrostowej. Więc wychodzę z założenia, że dopiero przełamanie tej strefy byłoby takim chyba już decydującym sygnałem negacji całego tego ruchu i zapowiedzią powrotu kontraktów do węzła tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć. No i tak jak już przed momentem wspominałem, na razie strefę tysiąc siedemset dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć pominąłbym, a skupiłbym się głównie na tym klastrze FIBO tysiąc sześćset czterdzieści sześć tysiąc siedemset pięćdziesiąt, no i dopiero negacja tej strefy byłaby dla mnie wiarygodnym wskazaniem zapowiadającym jednak możliwość no, ponownego uaktywnienia się popytu. Zwróćmy uwagę na ciekawą sytuację na indeksie DAX, zresztą na S and P za chwilę też można stwierdzić, że bardzo, bardzo interesująco to wygląda. Natomiast tutaj, podobnie jak na WIG dwadzieścia, indeks zbliżył się do węzła dwanaście sto osiemdziesiąt pięć, dwanaście dwieście pięćdziesiąt cztery. Nie doszło do bezpośredniej konfrontacji, ale w rejonie tej, tego przedziału popyt się uaktywnił. Dość, dość taki ofensywny sposób zamanifestował swoją obecność, bo luka hossy, wybicie dwanaście siedemset, dwanaście siedemset pięćdziesiąt pięć. No i proszę zwrócić uwagę, że ta strefa pełni teraz rolę wsparcia. I to na tym etapie trzeba traktować pozytywnie, bo wspominałem w os-, tym ostatnim swoim komentarzu wideo czwartkowym bodajże, że jeśli taka sekwencja nam się tutaj po-, pojawi, sekwencja wydarzeń, no, no to popyt stworzy sobie takie sprzyjające warunki do podjęcia kolejnych działań. Na razie rzeczywiście strefa dwanaście siedemset, dwanaście siedemset pięćdziesiąt pięć działa jako wsparcie, ale jeśli przestanie działać, dojdzie do domknięcia tej luki hossy, to, to z kolei potraktowałbym jednak negatywnie jako taki falstart, przysłowiową pułapkę hossy, no możliwość dla odmiany wejścia rynku niemieckiego w fazę ruchu spadkowego. No tutaj też na pewno zwracałbym uwagę w kontekście węzła dwanaście siedemset, dwanaście siedemset pięćdziesiąt pięć na wymienioną przed momentem lukę hossy. Według mnie jej domknięcie w tej chwili, czyli też powrót indeksu poniżej wymienionego klastra FIBO, to ewidentny sygnał słabości, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, no i argument raczej przemawiający właśnie za tym ruchem powrotnym w kierunku dwanaście sto osiemdziesiąt pięć, dwanaście dwieście pięćdziesiąt cztery. W przypadku kontynuacji ruchu wzrostowego na pewno ten pułap tutaj trzynaście tysięcy trzydzieści trzy, pojedyncze zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem, ale w rejonie tego zniesienia wypadają także inne projekcje. Między innymi występuje luka Bessy. To też jest ważna okoliczność, która nam dodatkowo wzmacnia pułap wymieniony przed momentem trzynaście tysięcy trzydzieści trzy. Więc ciekawie, ciekawie wygląda to na indeksie niemieckim i ró-, róż-, równie, równie ciekawa sytuacja na S and P, bardzo podobna, wręcz identyczna jak w przypadku WIG dwadzieścia, bo również mamy do czynienia z węzłem Dinapolego, czyli strefą trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery. Przypomnę, że to jest bardzo charakterystyczny węzeł utworzony na bazie trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. No i wydarzenia koncentrują się teraz na S and P w tym rejonie. Po silnym ruchu wzrostowym ale wcześniejszym też naruszeniu strefy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem. Po naruszeniu bardzo szybko ruch spadkowy wyhamował swój impet i to była generalnie bardzo taka no, dość korzystna dla kupujących sytuacja, dość charakterystyczny sygnał techniczny, bo tylko krótkotrwałe naruszenie ciekawej zapory popytowej wytyczonej na bazie ważnych zniesień wewnętrznych. No i spotkało się to z kontynuacją odreagowania, no ale w tej chwili i luką hossy, ale w tej chwili no, mamy tutaj ewidentne kłopoty z wybiciem trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery. Gdyby ostatecznie udało się pokonać ten opór, to tak jak mówiłem w czwartek, no to był zdecydowanie argument przemawiający za kontynuacją odreagowania wzrostowego, nawet uwzględniając tutaj możliwość powrotu do tego średnio czy nawet długoterminowego oporu trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset trzy. Natomiast podobnie jak i na WIG dwadzieścia, czy też omawianym przed momentem indeksie DAX, domknięcie luki, kontynuacja ruchu spadkowego, czyli takie podkreślenie niemożności wybicia czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery, to z kolei raczej sygnał słabości i nie można wykluczyć wtedy większej aktywności podaży, a w przypadku również wybicia tej dolnej linii kanału konfrontacji w przedziale trzy tysiące sto sześćdziesiąt dwa trzy tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć. Interesująco to wygląda zatem na S and P, w-, głównie w kontekście węzła trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery i ewentualnego sygnału uwiarygodnienia tego całego ruchu wzrostowego zapoczątkowanego w okolicy trzy tysiące sto sześćdziesiąt dwa trzy tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo. Kolejny komentarz ukaże się najprawdopodobniej w piątek.